Witam Was serdecznie. Jestem wnukiem byłego więźnia niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Mój świętej pamięci dziadek Wojciech Szczeciniak trafił do tego piekła, nie będąc nawet pełnoletnim człowiekiem. Miał 17 lat. Uciekał z robót przymusowych, nie chciał tyrać dla Niemców, nie chciał być niewolnikiem. Został złapany, osądzony, wybito mu pół szczęki na gestapo i skierowano do tego niemieckiego kombinatu śmierci. Przez pół roku wytrzymał wszystkie potworności. Przeżył. Nigdy nie chciał uciekać. Mówił, że ucieczka jest niemożliwa. Mówił, że widział próby ucieczek, widział także tych, których łapano i masakrowano za taką próbę. Jako wnuk byłego więźnia Auschwitz chciałem was zaprosić na serial Ucieczki z Auschwitz. Serial realizowany wraz z telewizją History Channel. Cross History Story i telewizja History Channel. Każdy z odcinków ma osobny tytuł i każdy z odcinków opowiada o niezwykłej, dramatycznej i heroicznej przeszłości związanej z ucieczką z Auschwitz-Birkenau. Zapraszam na Ucieczki z piekła. Idę właśnie drogą, dokładnie tą samą drogą, którą wiosną 1942 roku szedł Wawrzyniec Kulig. Był wykończony psychicznie, upadły, zrezygnowany. Powłóczył nogami w kierunku kombinatu śmierci, niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Zamierzał zgłosić się do niego dobrowolnie. To oznaczało pewną śmierć, ale Wawrzyniec Kulig myślał i czuł, że tą heroiczną postawą ocali swoją ciężarną żonę. Ziemia oświęcimska. Historia obozu Auschwitz to także historia jej mieszkańców i żywych do dziś opowieści o uciekinierach z obozowego piekła. To opowieść o odwadze i o słabości, o poświęceniu i o zdradzie, o bohaterach i o konfidentach. Wawrzyniec Kulig, podobnie jak wielu innych mieszkańców ziemi oświęcimskiej, zdecydował się pomóc jednemu z uciekinierów z Auschwitz. Ten gest na zawsze odmienił losy jego rodziny. Dla więźniów z Auschwitz ucieczka z obozowego piekła była kolejnym dramatem. Jak przetrwać w okupowanym przez Niemców kraju? Gdzie się schować? Jak zmylić pościg? Komu ufać? Gdzie szukać pomocy?
Niestety, większość tych ucieczek kończyła się bardzo tragicznie. Uciekinierzy wracali do obozu zdruzgotani, całkowicie załamani psychicznie. Ale dla Niemców był to kolejny spektakl. Spektakl grozy. Tworzyli tak zwany teatrzyk. Wieszali uciekinierowi tabliczkę z napisem Hurra, ich bin wieder da, co oznaczało hurra, jestem tu z powrotem. Człowiek ten szedł dokładnie tą drogą, którą ja teraz idę po przekroczeniu bramy obozowej, a po mojej prawej stronie orkiestra obozowa była zmuszana, aby grać mu jeszcze marsz powitalny. Dla wracających z pracy, z komand roboczych więźniów, SS-mani szykowali kolejny makabryczny spektakl. Ciała zastrzelonych uciekinierów układano tutaj pod tym murem. Formowano te ciała w makabryczny sposób. Żaden więzień, który wkraczał do obozu, nie mógł przeoczyć tego potwornego widowiska. Konsekwencje ucieczki więźnia ponosili wszyscy. Najpierw współwięźniowie, którzy pracowali z nim w danym komandzie roboczym. Ci, którzy pomagali więźniowi za drutami, również wraz z całymi swoimi rodzinami. Ale był jeszcze jeden proceder, który miał przestraszyć więźniów, aby nie uciekali z Auschwitz. Rodzina danego więźnia, który uciekał, została przez gestapo sprowadzona tu i tu na specjalnym podejście czekała, aż uciekinier się nie znajdzie. Żona, córka, rodzice. To właśnie tak wyglądała perfidia SS-manów. Mimo okrutnego systemu represji stosowanego przez Niemców, więźniowie jednak podejmowali próby ucieczek. Tak było z Janem Nowaczkiem, który poproszony przez SS-mana o naprawę roweru wszedł do przyobozowego warsztatu, naprawił ten rower, znalazł mundur SS, przebrał się w niego i wykorzystując nieuwagę SS-mana, po prostu wyjechał rowerem z obozu. Nowaczek ucieka z obozu. Przyjeżdża rowerem do pobliskiej miejscowości, która nazywa się Poręba Wielka. Trafia do domu Kuligów. Ten dom dokładnie był w tym miejscu, gdzie ja w tej chwili stoję. Rower porzuca w stogu siana. Nowaczek rozpina mundur SS, a spod munduru wyłania się obozowy pasiak. Kuligowie dokarmiają go, dają mu pieniądze i instruują, jak dalej uciekać, którą drogą.
Nowaczek zarzeka się, że gdyby został schwytany, nigdy nie wyda nikogo, kto pomagał mu w ucieczce. Nowaczkowi w trakcie ucieczki pomocy udziela kilkanaście osób. W końcu, po 9 miesiącach tej burzliwej eskapady, Nowaczek wpada w ręce obozowego gestapo. Nowaczek zostaje złapany i jest przetrzymywany w celi obozowego aresztu, jakim był blok 11, nazywany blokiem śmierci. Bo to właśnie tutaj rezydowały niemieckie sądy doraźne, które wydawały wyroki. Najczęściej była to właśnie kara śmierci. Nowaczek jest torturowany. Jedną z najbardziej wyrafinowanych tortur, jakie SS-mani stosowali wobec więźniów, był bunkier stojący. 4 więźniów władowanych tutaj, ściśniętych maksymalnie, całą noc stoi. Minimalny otwór na powietrze. Bywało tak, że ci ludzie dusili się tutaj i rano byli już martwi. Nowaczek nie wytrzymuje takich tortur. Wsiada do esesmańskiego samochodu i jedzie i wskazuje od domu do domu, gdzie się ukrywał i kto pomagał mu w ucieczce. Esesmani z Nowaczkiem przekraczają próg domu Kuligów. W chałupie zastają ciężarną Franciszkę i jej małą, 7-letnią córkę Stefanię. Ale oni szukają Wawrzyńca. Gorączkowo następuje poszukiwanie tego właśnie człowieka. Wpadają na szatański plan. Zabierają ciężarną Franciszkę tu, gdzie ja teraz jestem, do Auschwitz i mówią, że jak Wawrzyniec się stawi, to ją wypuszczą. Wawrzyniec dobrowolnie oddaje się w ręce esesmanów i zostaje zamordowany pod ścianą śmierci. Podobnie umiera Jan Nowaczek. Współpraca z Niemcami, wbrew jego nadziejom, nie ocaliła mu życia. Brutalność represji, jaką Niemcy stosowali wobec więźniów, tych, którzy uciekli z obozu, wobec ich rodzin i okolicznej ludności, zmusiło obozowy ruch oporu do przeciwdziałania ucieczkom. Śmiałków, którzy mimo wszystko decydowali się na ucieczkę, nie pozostawiano jednak samym sobie. Obozowy ruch oporu miał ścisłe kontakty z Armią Krajową, która działała poza drutami Auschwitz. Jeżeli więzień uciekał, dostawał ścisłe instrukcje. Idziesz w górę rzeki, aż do mostu, gdzie znajduje się punkt przerzutowy.
o kryptonimie Zacisze. To właśnie ten most. I tutaj Armia Krajowa przejmowała tego uciekiniera i pomagała mu w dalszej ucieczce, w zmyleniu pościgu niemieckiego. Za chwileczkę spotkam się z Marcinem Dziubkiem, historykiem, który, jak mało kto, zna wszystkie tajemnice ziemi oświęcimskiej dotyczące II wojny światowej i ruchu oporu. Jaki stosunek okoliczna ludność, która zamieszkiwała tereny wokół niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau, miała do więźniów, którym udało się z tego piekła zbiec?
Myślę, że ten stosunek doskonale obrazują słowa samego komendanta obozu Rudolfa Hessa, który w jednym z raportów do dowództwa SS i policji we Wrocławiu pisał, że ludność jest tu fanatycznie polska i że każdy więzień, któremu uda się zbiec z obozu, jeżeli zapuka do pierwszej polskiej zagrody, to otrzyma pomoc. Problem polegał na tym, że Niemcy doskonale to wiedzieli i przeciwdziałali temu. Przeciwdziałali temu, organizując wysiedlenia mieszkańców z okolicznych miejscowości. Więc sporo było gospodarzy niemieckich na tym terenie. Zresztą w ogóle ten teren był nasycony policją niemiecką, żandarmerią, jednostkami wojska. Więc ten uciekinier no, miał nie lada problemy, żeby trafić do polskiej rodziny.
A ruch oporu, czyli podziemna Armia Krajowa, która walczyła z Niemcami, pomagała uciekinierom?
Początkowo był z tym problem, to znaczy dowództwo miało ogromny dylemat, ponieważ było wiadomo, że Niemcy stosują zbiorową odpowiedzialność również w obozie wobec więźniów, z komanda którego na przykład miała miejsce ucieczka. Więc to organizowanie ucieczek tak na dobrą sprawę następowało tu dopiero w 1943-1944 roku.
A czy na tym terenie byli na przykład tajni współpracownicy Gestapo, konfidenci, na których też więzień jakby wpadł, to koniec?
Ci konfidenci byli w całym okupowanym kraju. Również i tutaj takim najsłynniejszym był Andrzej Kasza, który został zwerbowany przez katowicką placówkę Gestapo. Kasza stworzył całą siatkę konfidentów na tym terenie, około 20 osób. I oni donosili nie tylko na partyzantów, ale też i na ludność cywilną, że na przykład nie wywiązują się z oddawania kontyngentów, czy też obowiązku pracy.
Polskie państwo podziemne wydało wyrok na Kaszę, który wszelkimi siłami starał się uniknąć kary za kolaborację. Postrzelony zbiegł na wschód i wpadł w ręce Rosjan. Został osadzony w więzieniu we Lwowie, z którego udało mu się zbiec. Po wojnie został schwytany przez oświęcimską milicję i w wyniku głośnego procesu usłyszał wyrok siedmiokrotnej kary śmierci. Wyrok wykonano. Każdy z nas w swoim życiu dokonuje wyborów.
Tak jest dzisiaj i tak było również wtedy. Kuligowie dokonali wyboru. Uratowali i pomogli w ucieczce zbiegłemu więźniowi z Auschwitz. Za ten wybór zapłacili potwornym cierpieniem i śmiercią.